Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani, witajcie jedenastego lutego. Mamy niedzielę, a ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Z całego serca, kochani, wszystkim dziękuję za to, że tutaj jesteście, bo wiecie, bez was nie byłoby mnie tutaj. To jest niesamowite. Ja codziennie się wzruszam. Co tu się zadziało? Jak to się stało? Po prostu nie wiem. Pewnego dnia postanowiłam, że już wyjdę i będę coś mówić. I zobaczcie, co się dzieje. Obserwuję wasz rozwój, wy obserwujecie mój rozwój, tak? Mój strach przed live'ami. I tu chciałam was zaprosić dzisiaj też na live'a na godzinę dziewiętnastą. Porozmawiamy sobie o pracy z energią, o dawaniu pomocy innym, jak to wygląda. Przygotujcie sobie pytania, bo łatwiej też mi się odpowiada na te pytania. Więc zróbmy to wy pytania, ja odpowiedzi. Oczywiście, jeżeli będę znać. Zawsze siadam w otwartych kronikach Akaszy i tam góra mi podpowiada, co mam mówić. To są nasi suflerzy. Nawet jak nie otworzymy, wiecie, kronik, to i tak anioł stróż, jak go poprosimy, żeby nas prowadził, to i tak będzie nam pomagał. Kochani, a dzisiaj sobie troszeczkę opowiemy o... Opowiemy sobie dzisiaj o dawaniu pomocy, o niesieniu pomocy innym, o pomaganiu innym. Wiecie, rozwój duchowy to jest taki moment, kiedy my się budzimy i, i mamy takie poczucie, że my już wszystko wiemy, że my już wszystko wiemy, że potrafimy y, uzdrowić cały świat. Każdy tego doświadczył. Ja tego też doświadczyłam. Jeszcze jest taki etap, że oświeca się ego i wtedy to jest ten moment, kiedy my jesteśmy najmądrzejsi, kiedy co ty wiesz, ty nic nie. Co ty wiesz, człowieku, o życiu? Przecież ty nie wiesz. Ja ci to dopiero wszystko opowiem. Ale jest też pewien etap rozwoju duchowego, kiedy my chcemy wszystkim pomóc, kiedy chcemy wszystkich uzdrowić, kiedy chcemy, żeby każdy był szczęśliwy. I chcąc, nie chcąc, tą pomoc niesiemy wszędzie. To jest takie, ja mówię, to jest taki bezodruchowy, to jest <laughs> odruch bezwarunkowy nasz. <laughs> Od, od, ach, odruch bezwarunkowy nasz w niesieniu pomocy. My chcemy pomóc temu, my chcemy pomóc temu. No i tak się często, często też dzieje, że ci ludzie jak wyczują, że mogą uzyskać od nas pomoc, to przychodzą do nas. I my im pomagamy, tak? Wysłuchujemy ich. Często nie jesteśmy w ogóle gotowi na wysłuchanie czyichś żalów, czyichś trosk, czyichś, czyichś krzywd. Nie jesteśmy, bo ta energia wtedy w nas zostaje.
W momencie, kiedy się łączymy z tą energią, ta energia już się robi nasza. Czyli ta krzywda, ten żal, ten ból, ten smutek, ta złość, ta nienawiść, no powiedzmy otwarcie, no przecież nie żygamy tęczą, tak? Jeżeli zaczynamy gdzieś do kogoś żygać, to lecą tam śmieci. I teraz ludzie, którzy nie są gotowi na niesienie pomocy, w sensie takim duchowym, zabezpieczeń siebie, znania, poczucia swojej możliwości energetycznej, są traktowane te osoby często jako taki śmietnik, powiedzmy, emocjonalny. I te rzeczy są wylewane w nas. My je sobie przyjmujemy, identyfikujemy się często też z tym, jeszcze doładujemy energii, bo jak przyjdzie przyjaciółka i nagada na męża, to teraz zobaczcie, to my jeszcze wysyłamy tam negatywną energię, albo inne koleżanki jeszcze jak się dowiedzą, to wszystkie w stronę tego związku wysyłają negatywną energię. Jak on mógł, jaki on bezczelny i w ogóle. No i jaką są ci ludzie energią otoczeni? No też tam złości, żalu, nienawiści i, i ta energia się rozrasta koło tego związku. A w momencie, kiedy też nie jesteśmy gotowi na niesienie pomocy, w ogóle to jest... Yy, ja wychodzę z założenia już teraz, oczywiście też kiedyś chciałam wszystkich na siłę uzdrawiać. To jest normalny proces rozwoju, więc nie ma co sobie wyrzucać, nie ma co sobie zarzucać, nie ma co mieć wyrzutów sumienia, bo też kiedyś takie miałam, wiecie, że jak ktoś mi coś powiedział, to ja się tak, no kurde, no chciałam tylko pomóc, a oni się obrazili, no dlaczego, no ja chciałam pomóc. Ale teraz dokładnie już wiem, że energia energię wyczuwa i jeżeli ktoś będzie potrzebował pomocy, on do ciebie sam przyjdzie. Sam przyjdzie i też niech się nauczy prosić o pomoc. Tak jak mówiłam, ja najpiękniej zostałam poproszona o pomoc w momencie, kiedy moja szefowa zachorowała. Posadziła mnie na krześle, powiedziała, co jest grane i spytała się tak: Magda, czy jest coś, co mogłabyś dla mnie zrobić? Można? Można, prawda? Pięknie zapytać. Tak samo my możemy sobie też to wykorzystać w stosunku co do innych osób. Ale teraz zobaczcie, jeżeli my już niesiemy pomoc, chcemy nosić tą pomoc ludziom, to otwórzmy się na ludzi, którzy tej pomocy pragną. Wtedy ta osoba, ona wyczuje w podświadomości, energie się wyczuwają. To jest tak samo, jak myślimy o drugiej osobie i ta osoba do nas dzwoni. To tak samo jest z energią. Jeżeli ja jestem otwarta na niesienie pomocy, to ludzie, którzy chcą, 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 nie oczekują, ale chcą tej pomocy, pragną tej pomocy, oni do nas trafią.
Zawsze jeżeli, jeżeli ktoś jest, kto nie wie, czym się zajmujemy, albo nie wie też, co czujemy, nie wie, jacy jesteśmy wrażliwi, nie wie, że mamy pojęcie o świecie duchowym, to można mu tam gdzieś rzucić, tak? Taką zanętę. Nie przyjdź do mnie, ja ci pomogę, tylko wiesz, ja wierzę w to i w to. Ja wiem, że jest tak i tak. Ja to czuję. Jak powiecie tej osobie, to dacie jej taki zapalnik i niech ona sobie teraz tak myśli. I teraz do czego jeszcze zmierzam? Zmierzam do tego niesienia pomocy wszystkim i wszystkich i chcę być ratownikiem i na siłę uratować cały świat. Bardzo wiele osób, wiecie, przyjmuje rolę w tym życiu. Rolę ratownika i rolę ofiar. Możemy być też ratownikiem, ratownikiem i ofiarą w jednym, jak najbardziej, ale ten ratownik, jeżeli wiecie, chodzi i wszystkich ratuje, to może być tak, że przerwiemy komuś karmę. Albo przerwiemy komuś jego doświadczenie. I to jest często, jak pytam, w, zdarza się w kronikach, że przychodzą osoby, które mówią, a chciałabym mieć miliony, chciałabym mieć miliony, bo chciałabym pomóc mojej mamie, moim przyjaciołom, a spłaciłabym długi temu, a zrobiłabym to. Kochani, nie będzie nigdy wygranej, nigdy te miliony do Was nie przypłyną, bo te pieniądze jak mają przypłynąć, to masz je wydać na siebie i na swoją rodzinę. To znaczy mąż, żona, partner, partnerka, ewentualnie dzieci, które są z tobą, ewentualnie jeszcze poczęstować tam może te dzieci, które już nie są z tobą. Dlaczego? Dlatego, że tak działa wszechświat, bo jak ty spłacisz komuś długi, to w tym momencie przerwiesz mu, przerwiesz mu odpracowanie karmy. Że to on miał te długi spłacić, a nie ktoś za niego. Ale może się zadziać też cud, że jak już wszystko sobie pokupujesz i zostanie ci jednak dziesięć tysięcy i tak sobie popatrzysz tam na kogoś tutaj najbliższego i pomyślisz sobie, okej, dobra, fajnie, to może ci dam te dziesięć tysięcy, a ty zrób z tym, co chcesz. I wtedy warto się zapytać, wiesz, mam taki pomysł, chcesz skorzystać? Nie dawać, nie robić za kogoś coś. I często jest też tak, że pokazujemy drogę przez swój pryzmat. I przez pryzmat widzenia. To jest to samo, co ja robię, co ja też do Was cały czas mówię. Róbcie i czujcie po swojemu. Jak robicie medytację, jak robicie oczyszczenia, to róbcie po swojemu. Wiecie co, wczoraj, wczoraj mieliśmy oczyszczanie i, i też mówiłam, nauczcie się chronić i robić oczyszczanie po swojemu. Są pewnego rodzaju techniki, ale te swoje, które czujemy, one działają tysiąckroć lepiej Zdecydowanie lepiej niż te, które ktoś podaje, niż te, które są stare. Bo te, które są stare, takie właśnie jak szałwia, jak Palo Santo, to jest taka tradycja, tak? Ale jeżeli mamy coś swojego, czujemy, że mamy jakiś tam, nie wiem, wirtualny kubeł, młynek. A tu wczoraj co padło, słuchajcie, w komentarzach, pewnie nie wiem, czy wszystkie komentarze czytacie. Ja staram się wszystkie przeczytać. Pewna nasza dusza, cudowna dusza zresztą, wiecie, cudowna dusza, bardzo wrażliwa dusza, cudowna dusza, podłącza się do gniazdka elektrycznego, w sensie nie wkłada tam w palców, ale wku-, trzyma za pomocą jakiegoś przedmiotu bolec od uziemienia. I tam przekazuje całą energię, całą, wszystko to, co już nie służy. I pewnie też pobiera energię Ziemi. Niesamowite po prostu. Dosłownie wow. Pomysł, wow, jak to działa, jak to czuję, ja mam aż ręce gorące. Oczywiście, że tak. Przecież to idzie z samej ziemi. No dobrze, moi kochani. I teraz tak, zobaczcie, jak dajemy tą pomoc, dajemy, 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 to często jest tak, że my już sami nie mamy siły. Robi się w pewnym momencie coś takiego, że yy, ja już nie mam siły. Ja już niech ci ludzie przestaną do mnie dzwonić. Ja już nie chcę nikomu pomagać. Ja już dziękuję. Ja już dziękuję, ja już nie chcę, ja już chcę być sama ze sobą. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że dajesz swoją energię. Dlatego, że nie potrafisz jeszcze brać za tą energię zapłaty. Zapłatą nie są tylko pieniądze. To może ktoś dla ciebie coś zrobić. To może być zwykły przytulas z taką szczerością, z taką miłością, że cię ktoś naładuje energetycznie na najbliższe parę miesięcy. Może tak być, bo zobaczysz to szczęście. Ale kiedy my pomagamy, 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 a jeszcze kiedy na siłę pomagamy, to ta pomoc, ona jest od ludzi przyjmowana tak, wiecie, tak pff, no ta znowu, ta znowu przylazła i znowu mi dupę truje. I tak jest właśnie odbierana. I tak jeszcze a propos tej tru-, trucia dupy, to powiem Wam tak. Nie piszecie do mnie w wiadomościach, przepraszam, że Ci dupę truję, ale że Ci zawracam głowę. Więc już jak idzie wiadomość z taką intencją, że Ci zawracam głowę, no to kochani, no to po co mi tą głowę zawracasz? Jak nie chcesz mi zawracać głowy, to nie pisz tej wiadomości. Więc nie piszcie już nigdy, <laughs> nie piszcie pieniążki i nie piszcie zawracam głowę. Proszę Was, błagam Was, naprawdę. Ja wiem, że to jest tak, wychodzi od siebie, więc mm, ja nie odbieram tego jako zawracanie głowy, ale jeżeli do kogoś innego napiszecie tą wiadomość, ktoś nie ma takiej świadomości jak ja, wyrażania tych słów, to, to po prostu ta energia zostanie sprzedana jako zawracanie głowy. A pieniążki to są te takie nasze drobniutkie, kochane. Kochane pieniążki też są, ale kiedy mówimy pieniądz, to mamy taki, nie wiem, taki szacunek do pieniądza. To czujemy jego wartość, jego wielkość, to czujemy się tacy bogaci. Diamenciki, a diamenty, jak to brzmi, prawda? No dobrze, kochani, to co jeszcze? A, i jeszcze jak niesiemy innym pomoc, to warto ładować się co chwilę energią. Co chwilę, dosłownie wyobrażać sobie takie strzały energetyczne, bądź zrobić sobie takie krótkie medytacje trzydziestosekundowe. Zamykam oczy i czuję, jak energia z góry zasila mnie po to, abym mógł, mogła nieść pomoc, po to, abym mogła pomagać ludziom, po to, żeby nie dawać swojej energii. Wiecie, to energia reiki też jest taką, to tak jest nazwana energia reiki, to jest po prostu energia z góry. Niesie taki przepływ jest, że zaczynamy od tej energii, ciach, ona do nas idzie i poprzez, poprzez przepływ tej energii przekazujemy ją innym osobom. Przekażmy dzisiaj do siebie energię miłości, energię wdzięczności. Pomyślcie sobie, ja sobie zawsze tak tutaj o Was cieplutko myślę i wysyłam Wam do wszystkim tyle energii, ile mogę, ile potrafię, a jestem tak jak gdyby właśnie, mam taki kabel w głowę wpięty i tam gdzieś wtyczka jest włączona i tamtędy płynie ta energia. Wiecie, bo jak pomagamy, pomagamy, pomagamy i w pewnym momencie dochodzimy do tego, że bolą nas nogi, boli nas całe ciało, boli nas kręgosłup, bo my się nie ładujemy. A mało tego, jeszcze się nie oczyszczamy z tego, co dostajemy. A jeszcze mało tego, często się podpinamy pod to wszystko. Więc to jest, to jest naprawdę pomagać, żeby pomagać innym osobom, to najpierw pomóżmy i naładujmy się sami. Jak już będziemy tacy przepełnieni energią, będziemy silni, że wiemy, że to nie nam nie zaszkodzi, to idźmy i nieśmy tę pomoc. A ludzie wtedy do Was przyjdą. Będą przychodzić. Oczywiście, że tak. No dobrze, to co karta na dzisiaj? A jeszcze zobaczcie, co ja mam. Ja mam kawkę. Patrzcie. Kto ma kawkę, pije kawkę. Proszę, widzicie to? W jakim kubeczku, w jakiej filiżaneczce złotej. Na bogato. Tak. Bogactwo i luksus w każdej dziedzinie życia to jest obfitość. Nie ma się co wstydzić, że jestem bogata. Nie ma się co wstydzić, że mam pieniądze. I nie, że będę mieć, tylko mam pieniądze, które ułatwiają mi życie po to, żebym mogła robić to i to.
Mam luksusowe przedmioty, bo je kocham. Wiecie, snobizm a luksusowe <laughs> przedmioty to też są dwa różne pojęcia, więc tak jest. Ale u mnie wszechświat, wiecie, powiem Wam jeszcze taką ciekawostkę, jak zaczęłam przyjmować prezenty od wszechświata, otworzyłam się już na to przyjmowanie, bo mamy energię nowiu, więc powiem Wam, otworzyłam się. Nie wiem, wiecie jak to się zadziało? To się zadziało w momencie, kiedy mm, gdzieś z kimś rozmawiałam i ktoś mi powiedział, ale ty jesteś poblokowana na, bardzo mocno na przyjmowanie. I powiem Wam szczerze tak, to się zadziało w momencie, kiedy mój Pawcio robił mi prezenty. Ale on robił mi takie prezenty. Gdzieś tam coś zobaczył, kupił, drobnostek. Nie do końca mi się to podobało. I tak sobie pamiętam, pomyślałam, jejku, czy możesz już przestać mi to dawać? Takie to było. Może no nie, może to źle teraz zabrzmi, ale to tak, tak właśnie wyglądało. Sobie pomyślałam, kurde, jak chcesz coś mi kupić, to spytaj się, co chcę, a ja ci powiem, bo ja chcę jakieś tam rzeczy, te rzeczy. I słuchajcie, ja się tak zablokowałam, tak sobie energię przyjmowania zablokowałam, że ja nawet kwiatka od niego nie dostałam. No, tak zrobiłam sobie. I kiedy to usłyszałam właśnie, że się zablokowała, to pracowałam z odblokowaniem, że chcę dostawać, tak? Ja jestem gotowa na dostawanie. I powiem Wam, że dostaję, a to w większości w prezentach dostaję, od, albo przypadkowo gdzieś kupię i to właśnie w tych moich krynklopach za grosze, bardzo fajne rzeczy, które mają naprawdę, które są wartościowe. I to takie jest łechtanie też mojego ego, że mam coś yy, firmowego na przykład. Ja wiem, że to teraz głupio zabrzmi, ale nie ma się co tego wstydzić, bo, bo lubię, bo, bo, to, bo taka jestem. Mam prawo być próżna, bo jestem ziemianinem. Też tak możecie sobie powiedzieć, ale taka zdrowa próżność od chorej próżności też się dużo różni. Więc yy, kochani, otwieramy się na przyjmowanie, jest znów, otwieramy ręce na nowe pomysły. Niech nowe pomysły płyną do mnie, widzicie. Tym nowym pomysłem u mnie jest ten kurs z wahadłem, ponieważ ja pięknie czuję wahadło, uwielbiam pracę z wahadłem. Wahadłem możemy się świetnie zdiagnozować i super sobie pomóc. Więc to jest tak, <clears throat> kochani, no dobra karta, bo już gadam i gadam, aż chrypnę. Yy, jaką kartę sobie dzisiaj weźmiemy? Co my sobie weźmiemy? A weźmiemy sobie dzisiaj to. Weźmiemy sobie anielskie odpowiedzi. Co chcecie nam, nasi kochani, powiedzieć? Także z tą pomocą to najpierw ładujemy siebie, pomagamy sobie, zamykamy oczy i otwieramy się do wszechświata.
I mówimy, wszechświecie, jestem gotowa. To Ty też mi powiedz, czy ja na pewno jestem gotowa. Jak jestem gotowa, to daj mi znak. Albo podeślij mi człowieka, który będzie chciał skorzystać z mojej pomocy. No już sobie karta wyleciała. Karta, która wyleciała, to jest zaufanie. Tak, to jest zaufanie do samego siebie, zaufanie do góry, że może tak będzie lepiej. Zaufanie, zaufanie. Gdzie to zaufanie do istot świetlistych, które są przy nas. To zaufajcie im, że one są zawsze i nam pomogą, że, te ka- że każdy, kochani, że każdy, który stoi przy nas, jest chętny nam pomóc. To są nasi przyjaciele, to są nasze istoty, to jest, to jest nasze, to jest nasze, to należy do nas. Jesteśmy przyjaciółmi, jesteśmy ze sobą od samego początku do samego końca. I te istoty są po to, żeby nam pomagać. Korzystajmy. Jest to moment, w którym powinieneś wykazać się zaufaniem. Czasami odpowiedź na pytanie nie brzmi tak, ani nie. Bywają sytuacje, w których najlepiej jest nie wiedzieć, co cię czeka. Dzięki temu cud przyszłości może zamanifestować się przed nami w pełnej krasie. Zupełnie jak u dziecka rozpakow- rozpakowującego prezent. Częścią magii naszego życia jest odnajdywanie przyjemności w odkrywaniu niespodzianek. Zaufaj, że twoje anioły przygotowały dla ciebie coś wyjątkowego, nawet jeśli nie mogą ci teraz zdradzić, co to dokładnie jest. Tak, kochani, tak to się dzieje. Przytulam wszystkich mocno. Życzę cudownej niedzieli. Do usłyszenia jeszcze dzisiaj i do zobaczenia o godzinie dziewiętnastej. Zapraszam serdecznie. Przytulam. Magda.